Hop, hop. Ok? Nie muszę wam tłumaczyć, że to jest bolesne. On wstaje, zanim on wstanie, ja sobie oddycham, przygotowywuję się. Jestem szczęśliwy, publika mi bije brawo, sędzia wpisuje mi punkt, on wstaje. Nie jest miłe, że upadł, sędzia puszcza strzał, a ja już jadę z następną akcją, jest powoli mój, co nie? Taki właśnie, widzicie, przepuszczenie, a jak dużo może w walce wam dać. Jest to, nie ukrywam, trudne, bo nie jest to, daj, ja jeszcze raz kupa, nie jest to na pewno to samo, co zrobienie tego. Ale mniemam i wierzę, że na tym poziomie, co jesteście, robili, robicie tą kontrę od zarania. I ona jest na pewno jako basic bardzo dobra. Ale teraz pokazuję wam trochę dalej alternatywę, co można zrobić. Więc jeszcze raz, reasumując. Robisz ten lock, ale uwaga, nigdy nie rób go tak, bo już będziesz yy, z tyłu mety. Musisz zrobić ten lock, ale z przepuszczeniem. Nie zawsze chwycisz dobrze, czasami tak, że już sam podasz. Nieważne. Masz tą nogę, ty sobie możesz teraz tutaj wejść i popatrzcie, wyciąć, tak? Jak nawet nie wytniesz tej nogi, bo masz za daleko, coś tam się stało, nie wiem, stało się tak, nie tak, masz stąd, pa, pa. Też jest bardzo dobra akcja, naprawdę, jego boli noga, wchodzę gdzieś tu sierpem, jeszcze raz, jeszcze raz. I jest już po walce, co nie? Także pamiętajcie o tym, ale chcę wam przekazać tą akcję, bo jest piękna, a jest możliwa do zrobienia. Dlatego zróbmy ją od początku. Raz, tylko raz to już rozumiem w raz koszyk i przejście. Dwa, bardzo ważne. Idź, żebyś się nie nadział na kontrę, idź tam na niego i teraz po prostu dokładasz tutaj nogę. Im bardziej do góry, tym on ma brutalniejszy upadek. Ale wystarczy czasami lekko nawet i już padł. Zależy, jak tą ręką pracujesz. One more time. Raz, tu, raz, dwa i trzy, ok? Próbujcie. Nie, nie róbcie tego od razu na tak zwanego hama, tylko na spokojnie, technicznie i dopiero za chwilę spróbujcie szybciej. Próbujemy, go! Na spokojnie, tak? No ale ostrożnie z upadkiem, na spokojnie. Nie musisz teraz robić tego od razu szybko. Najpierw technicznie się naucz, potem sobie dodasz flow. No. Tu się za bardzo. Spokojnie. Wchodzisz teraz. Tak.